Witam Was. Tekst ten, który teraz usłyszycie, który Wam przeczytam, złożyła moja żona cała do kupy. Również go przetłumaczyła. Ja nie niosłem tylko korekty tutaj, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Jednak postanowiła, żebym lepiej ja to przeczytał, żebyście po prostu lepiej to zrozumieli, ponieważ jest to ważne porównanie. A więc zaczynamy. Wulkan to miejsce na powierzchni Ziemi, w którym materiały wulkaniczne, takie jak magma i gazy wulkaniczne, para wodna, dwutlenek węgla i wiele innych, które docierają do powierzchni Ziemi. Przeciętnie w roku występuje około sześćdziesiąt erupcji wulkanów. Wulkany nie są rozmieszczone przypadkowo na Ziemi, ale występują głównie na krawędziach płyt tektonicznych i wokół grzbietów śródoceanicznych. Wokół Oceanu Spokojnego obserwuje się niezwykle dużą liczbę wulkanów. Nazywa się to miejsce również pierścieniem ognia. Większość wulkanów w Indonezji, Filipinach, Japonii i zachodnim wybrzeżu Ameryki jest częścią pierścienia ognia. Wulkan nie jest masywnym stosem skał, ale zawiera sieć pęknięć, które nazywamy rurami kraterowymi. Rury krateru są połączone z komorą magmową, głęboko w skorupie ziemskiej. Jeśli wulkan nie wybuchł przez długi czas, palenisko magmy nie jest bezpośrednio połączone z powierzchnią Ziemi. Koniec rury krateru, zwany także kraterem, jest zatkany warstwą skały wulkanicznej. W okresie przed erupcją wulkanu w komorze magmowej gromadzi się coraz więcej magmy. Jednak ta magma i uwolnione gazy wulkaniczne nie mają dokąd pójść, ponieważ koniec rury krateru jest zamknięty. W rezultacie w komorze magmowej narasta ciśnienie. To ciśnienie jest odpowiedzialne za ekspansję wulkanu, czasami o kilka metrów, i powstanie lekkich trzęsień ziemi. Ciśnienie w komorze magmowej rośnie, aż przekroczy ciśnienie, które może wytrzymać skała wulkaniczna.
W kraterze. Magma może również znaleźć wyjście przez boczną gałąź rury krateru. W takim przypadku erupcja nie ma miejsca przez stary krater, ale powstaje nowy krater, zwany także kraterem bocznym. Jeśli teraz porównamy to z ludzkim ciałem, zobaczymy szereg podobieństw, które są podobne do wulkanu. Jednak uwaga, nie wszystkie podobieństwa muszą odnosić się do jednej i tej samej osoby, ale może się również zdarzyć, że wszystkie podobieństwa odpowiadają jednej i tej samej osobie. Zależy to w stu procentach od tego, co jemy i pijemy. Z pewnością nie mówię o konsekwencjach urazów zewnętrznych, takich jak oparzenia, wypadki, upadki. Są to zawsze przyczyny, które mają miejsce w wyniku określonego zdarzenia. Jednak przyczyną takiego zdarzenia może być to, co dostanie się do naszego organizmu. Niewłaściwe jedzenie, niewłaściwe picie, z najczęstszym przykładem w ogóle woda ognista, czyli napoje wysokoprocentowe. Na początku dźwięk wulkanu dudni w matce ziemi. Dudnienie to odpowiada słyszeniu dźwięków w naszym ciele. W szczególności wnętrzności są tutaj prawdziwymi mistrzami w produkcji dźwięku, bez muzyków. Chcę przez to powiedzieć, na co dzień, w tych czasach, kiedy zwykle zasiadamy do obiadu, aby odżywić nasze wnętrze, bardzo wielu uważa, że jesteśmy naprawdę głodni. Jednak głodni są nasi wewnętrzni współmieszkańcy, zarówno bakterie pozytywne, jak i żyjące w nas niewłaściwe bakterie i pasożyty. Korzystają z bardzo dużego repertuaru, z którego korzystali od milionów lat, aby zachęcić zwierzę lub człowieka, w którym żyją, do jedzenia lub picia. Pod tym względem ciała zarówno ludzi, jak i zwierząt, ale także świat roślin są niesamowicie dobrym hotelem o superluksusowej jakości, bez konieczności wydawania ani jednego centa, bez płacenia za to, jednym słowem. W interesie pasożytów leży poruszanie się i manipulowanie żywicielem w taki sposób, aby automatycznie zaczął jeść to, czego chcą pasożyty, bakterie. Co dzieje się teraz, kiedy dudnienie w naszym ciele mija i zaczyna wybuchać? Nasze kochane wnętrze, ale och, tak złe pasożyty i bakterie, które będą teraz ucztować na suto zastawionym stole, naszym jedzeniu.
Zdają, zjadają większość naszej żywności. Tak jak ludzie, małe stworzenia również muszą się opróżnić, pozbyć się odpadów. Kiedy żyjemy w cywilizowanym świecie, mamy wygodę toalety. W innych krajach to opróżnianie ludzi odbywa się w taki sam sposób jak u nas, ale grzebią je lub po prostu zostawiają tam, gdzie zostały złożone. Nasi drodzy mieszkańcy używają naszych ciał jako toalety, ze wszystkimi tego konsekwencjami dla nas samych. Porównanie gazów z wulkanu i gazów od człowieka, dudnienie wulkanu jest spowodowane wznoszącymi się gazami i innymi materiałami. Osoby, które zaznajomione są z gnojowicą, a także z piwnicą na ziemniaki, do której da- dawno nikt nie wchodził, doskonale wiedzą, jakie gazy z niej powstają i jakie niebezpieczeństwa niesie ze sobą otworzenie piwnicy na ziemniaki i wejście tam, gdzie prawie żadne świeże powietrze nie może się dostać. Możesz dosłownie odurzyć się gazami, a nawet umrzeć, jeżeli nie zostaniesz znaleziony na czas. Również ci, którzy mają inwentarz, a zwłaszcza hodowcy krów szczególnie, zdają sobie sprawę, że stajnie muszą pozostać dobrze wentylowane, ponieważ w przeciwnym razie może gromadzić się zbyt dużo metanu, co ma wszystkie przykre konsekwencje dla zwierząt, ludzi i środowiska. Nadal często zdarza się, że gdzieś stajnia zapala się w wyniku niedostatecznego dopływu świeżego powietrza. Erupcja wulkanu w porównaniu z erupcjami na ciele w pewnym momencie ciśnienie w wulkanie wzrosło do takiego stopnia, że wszystkie ujścia zostały zatkane i wybucha. To samo dzieje się w ciele człowieka. Zewnętrznie pojawiają się pryszcze lub duże pryszcze, inne nieprawidłowości skórne, czyli wykwity skórne, kratery i różne inne dolegliwości. Jednak zanim zewnętrzne objawy stają się widoczne, nasz organizm dał już wiele ostrzeżeń. Ale większość uważa, że jesteśmy bardziej inteligentni niż nasze ciała i nie jesteśmy w stanie słuchać, dopóki nie zaczną pojawiać się zewnętrzne objawy. Bóle, bóle i również inne dolegliwości, które zmieniają się w bóle, deformacje, jakie wady. Wystarczy spojrzeć na osoby, które mają reumatyzm, na osoby, które mają zdeformowany kręgosłup i na przykład skoliozę.
Możesz także poszukać dziwnych narośli, które zaczynają się pojawiać i rosną na zewnątrz, nawet jeśli znajdują się pod skórą. Nagle panika. Jak się tego pozbyć? Czy mam to zrobić? Czym mam to zrobić? Jak to najlepiej mogę zrobić? Gdzie najlepiej mogę się z tym udać, aby coś z tym zrobić? Z kim mogę o tym porozmawiać? A rozwiązanie jest niezwykle łatwe, jest oczywiste, a jednak większość nie widzi rozwiązania. Moim zdaniem możliwe jest tylko jedno rozwiązanie. Jednak znowu mogę i powinnam mówić w swoim imieniu. Tylko za pomocą tego rozwiązania, które dotyczy tylko mnie osobiście. Inne osoby potrzebują kilku rzeczy jednocześnie, aby pozbyć się objawów. Niezależnie od tego, które rozwiązanie wybierzesz, kieruj się zdrowym rozsądkiem i pozwól, aby kierowały tobą uczucia. Kiedy już znalazłeś rozwiązanie dla siebie, gratulacje, jesteś na dobrej drodze. Jeśli nie możesz już zobaczyć lasu między drzewami, nadal dostępne są inne opcje. Porozmawiaj o tym z innymi. Zapytaj, co by zrobili w twojej sytuacji. Możesz również skorzystać z pomocy profesjonalnej, na przykład holistycznego psychoterapeuty. Oni wiedzą lepiej niż ktokolwiek inny, jak jedna rzecz jest połączona z drugą. Każdy ma swobodę wyboru, jakie rozwiązania zastosuje. Każde pozwala na swobodne i niewymuszane poruszanie się tam, by zasięgnąć porady, gdzie bardzo ważne jest, aby tej drugiej osobie zaufać. Każdy ma prawo samemu wziąć odpowiedzialność za zdrowie. Dla nas dwóch osobiście każdy ma obowiązek i prawo pozostać odpowiedzialnym za własne zdrowie i po prostu obserwować, co mamy na własnych talerzach, ponieważ tam przeważnie zaczyna się tworzyć magma, która kiedyś może nam po prostu trysnąć uszami i nosem, że tak to ujmę. Tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, hej.